Ej, czekajcie, wezmę słuchawki. Inaczej, inaczej inny będzie głos. Chyba. Ej, no nie mam. To bez słuchawek. To lecimy z kolejnym, bo... Bo wiecie, jakie te, fi- jakie te filmiki są. Że najpierw piosenka leci, a potem to samo. To lecimy z kolejnym. Też, też jest, tylko musi się... O, już jest. Ja to wziąłem dlatego, że to jest taka fajna muzyka, a nie z obrazka. Ty, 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 ty. Du, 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 du. Zapomniałem powiedzieć z tamtym. Ciągle zapominam. Z, z tamtej piosenki to po prostu siedem na dziesięć. A to ciekawe na ile.
Co to jest?
Oh no! Wait, wait, wait!
At last! At long, long last! The gate between worlds has opened! The event one billion years prophesied has come to pass! The day has come! The world is finally mine!
E, co, co to ma być? Mogłem całe obejrzeć, a nie pół. Jo. Co to ma być w ogóle? Myślałem, że to będzie taka spokojna muzyczka tylko. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. Ten, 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 ta, ta muzyka, co ja oceniam po prostu dziewięć na dziesięć, bo to, tylko... No wiecie, że ten obraz się zmienia na szary, jeszcze ta fajna muzyka. To lecimy z kolejną. To, to teraz po prostu macie taką piosenkę z Fortnite'a. W stylu tego. Włączę trochę głośniej.
And welcome to the battlefield.
Tu, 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 tu. No, ta muzyka jest z Fortnite'a więc i taka fajna, to oceniam dziesięć na dziesięć, gratulacje. To jakby co to jest, to jest, to jest już yy, nie chciałem.
My turn. Start summoning.
Jakby co to, to jest już koniec. Wie, więc, więc pa, zostawcie łapki w górę, jak będziecie chcieli.